Odpływamy ku nowej przygodzie. Z okazji kolejnej rocznicy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zabieramy Was dzisiaj w kierunku polskich okrętów, okrętów związanych z polską marynarką wojenną, polską historią. Jak wiecie, w trzydziestym dziewiątym roku wrzesień był bardzo ładny, a my dzisiaj za oknem piękna pogoda, zero wiatru, więc chcielibyśmy popłynąć na te nasze największe okręty, które niestety we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku dosyć szybko zakończyły swoją służbę. Wicher leżący u, powiedziałbym, bram portu wojennego w Helu będzie dzisiaj naszym głównym celem.
Witajcie, a właściwie ahoj, bo jesteśmy na naszym pięknym Bałtyku, dokładnie u wybrzeży Mierzei Helskiej, zwanej Półwyspem, i to po stronie Zatoki Puckiej. Zmierzamy do portu w Helu, bo tam właśnie spoczywają szczątki jednego z najbardziej znanych okrętów polskiej marynarki wojennej. Płyniemy na wrak O R P Wicher. Dziś zostańcie z nami do końca, do ogłoszeń parafialnych. Potrzebujemy waszego wsparcia, ale o tym za chwilę. Lajka i suba można dać już teraz, żeby później nie zapomnieć. Dziękujemy i lecimy, a właściwie płyniemy. Jak dziś wygląda Wicher, znany nam tylko z tych starych, archiwalnych fotografii, to okaże się już za kilka minut. Wspaniałe chwile w bajkowym miejscu. Hotel i restauracja w Pałacu von Grassów w Kłaninie. Przyjedź, delektuj się pięknem i wypocznij. Pałac Kłanino. Znajdziesz nas na Facebooku i na w w w kropka kłanino kropka p l. Spędzając czas w Pałacu w Kłaninie, wspierasz projekt Tank Hunter.
Nowoczesne apartamenty na wynajem w zabytkowej kamienicy usytuowanej w sercu puckiego rynku. Przytulna i miła atmosfera w średniowiecznych murach. Na parterze restauracja i cukiernia. Zaledwie kilkadziesiąt metrów od plaży. Sprawdź ofertę Rynek dwadzieścia trzy w Pucku. Znajdziesz nas na Facebooku i na w w w kropka rynek dwadzieścia trzy kropka com. Spędzając czas w Rynku dwadzieścia trzy wspierasz projekt Tank Hunter. Dziś płyniemy na miejsce spoczynku pierwszego nowoczesnego kontrtorpedowca, czyli niszczyciela drugiej Rzeczypospolitej. Chodzi oczywiście o okręt O R P Wicher, zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przez Francuzów na polskie zamówienie i oddany do służby w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Ta licząca ponad sto metrów długości jednostka była uzbrojona w cztery armaty morskie Schneider kalibru sto trzydzieści milimetrów. Tutaj widoczne na pięknych kadrach przedwojennego melodramatu Rapsodia Bałtyku w reżyserii Leonarda Buczkowskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Armaty te mogły stoczyć przynajmniej jedną poważną potyczkę morską z Niemcami, ale ostatecznie na skutek wojennych okoliczności nie stoczyły. Wicher został zacumowany w Helu, gdzie za cel obrały go sztukasy, zatapiając jednostkę trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po zajęciu przez Niemców portu helskiego wrak kontrtorpedowca został podniesiony. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wycofujący się z Helu Niemcy wysadzili Wichra, a w okresie powojennym dzieła zniszczenia dokonali polscy saperzy. I tak najwspanialszy okręt drugiej Rzeczypospolitej spoczywa do dziś u wejścia do portu w Helu, dokąd właśnie płyniemy.
Dzisiaj mamy przepiękną pogodę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Aura również była przepiękna, niestety nie sprzyjało to obrońcom. Cały czas aktywne mogło być niemieckie lotnictwo. W tej chwili przepływamy w pobliżu Jastarni, gdzie rozlokowane na, dokładnie tutaj na, na zachód od Jastarni, czyli w tamtym rejonie, rozlokowane były polskie baterie przeciwlotnicze złożone z dział Bofors, które cały czas wspierały e, obronę przeciwlotniczą wybrzeża w, w, od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. E, tą obroną przeciwlotniczą również zajmowały się polskie okręty jak Gryf czy Wicher. One, wykorzystując swoją artylerię okrętową przeciwlotniczą, e, zestrzeliły co najmniej kilka samolotów. E, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Mamy trzydziesty dziewiąty rok. Polacy stają do obrony w bardzo okrojonym składzie. Jak wiemy, polską flotę, trzonem polskiej floty nawodnej było kilka niszczycieli. Dokładnie były to niszczyciele Błyskawica, Grom, Burza, Wicher, no i stawiacz min Gryf, nasz największy okręt flagowy. W ramach operacji Pekin odbyła się ewakuacja najważniejszych okrętów, czyli Błyskawica, nowoczesna Błyskawica, nowoczesny Grom, jak również Burza wypłynęły do Anglii. Burza była okrętem bliźniaczym Wichra, który pozostał w Polsce. Był to okręt już dosyć przestarzały w tamtym czasie, ale pozostały w Polsce tak naprawdę tylko dwa duże okręty nawodne. E, Powiedziałbym, w klasie kontrtorpedowca niszczyciela pozostał Wicher, no i stawiacz min Gryf, który był naszym największym okrętem, ale dosyć powolnym już w momencie budowy, dosyć przestarzałym. Te dwa okręty miały stanowić e, podstawę polskiej obrony wybrzeża. E, Miały one postawić miny wraz z naszymi podwodnymi minowcami, takimi jak chociażby Ryś, okrętami, a właściwie w tamtym czasie łodziami podwodnymi. Miały postawić zapory minowe, które miały nie dopuścić do wejścia niemieckiej floty w, na wody Zatoki Gdańskiej. Nawet pierwszego września przeprowadzona, właściwie przygotowywano się do przeprowadzenia wcześniej planowanej operacji Rurka, która miała na celu zablokować ten dostęp. W morze wypłynęły właśnie między innymi O R P Wicher i O R P Gryf. Niestety podczas nalotu zginął ówczesny dowódca Gryfa, zastąpił go, zastąpił go inny oficer o nazwisku Łomidze, który jeszcze w trakcie trwania operacji podjął decyzję o niestawianiu zapory, zaprzestaniu prowadzenia operacji i zrzuceniu min przed wejściem do portu. Załoga Wichra oczywiście o tym nie wiedziała. Dowódca Stefan de Walden cały czas prowadził operację tak, jakby miał ubezpieczać i eskortować stawiającego zaporę minową Gryfa. A tamtej nocy z pierwszego na drugiego września miał okazję, aby ostrzelać, ostrzelać niemieckie niszczyciele, między innymi Georg Thiele i Lebrecht Maas. Ta okazja oczywiście później się już nie trafiła. De Walden nie podjął decyzji o ostrzale pomimo krótkiego dystansu i doskonałego ich oświetlenia przez księżyc, bo była to piękna oczywiście noc, aura sprzyjała tak jak w tym momencie. Z czterech i pół kilometra z dogodnego dystansu mógł doprowadzić do zatopienia któregoś z tych okrętów. Być może Georg Thiele, który w tej chwili leży u wybrzeży Narwiku, zatonąłby tamtej nocy. Nie zatonął. Operacja została przerwana, jako że była cisza radiowa. De Walden również, czy Łomidze nie mogli się ze sobą skontaktować. De Walden nie miał wiedzy o zaprzestaniu operacji. Okręty wróciły do bazy w Helu, wróciły do portu wojennego.
Niestety dwa dni później, już trzeciego września, podczas jednego z kolejnych nalotów w ciężkiej oczywiście walce przeciwlotniczej, okręty zostały zatopione. Gryf e, dosyć długo palił się pośrodku basenu portowego, Wicher e, przewrócił się na lewą burtę, z tego co pamiętam. To zatopienie trwało dosyć szybko, większość rzeczy na obu okrętach pozostała, załogi opuściły, opuściły okręty na samym wichrze, na którego w tej chwili się udajemy. Zginęły tylko trzy osoby na szczęście, reszta została oczywiście e, przekształcona w piechotę, która mogła dalej bronić półwyspu. A te nasze największe okręty e, po trzech dniach ciężkiej walki niestety zostały zatopione. W Jastarni również jest bardzo ciekawa historia, bo część tych naszych mniejszych e, okrętów, mniejszych jednostek, tak zwanych ptaszków, między innymi Jaskółka czy Czajka, one zostały przebazowane do tego portu, tu również uszkodzone, oddały uzbrojenie we wrześniu e, obrońcom lądowym. No i gdzieś to uzbrojenie, najprawdopodobniej zdeponowane w helskich lasach, do dzisiaj czeka na odkrywce. Być może podczas jednych z prac uda nam się i również te depozyty odnaleźć. Najciekawsze z tego wszystkiego jest to, że Wicher był okrętem, który zatonął bardzo szybko. Przechylił się w porcie, załoga musiała bardzo szybko go opuścić. trzeciego września to już koniec działalności tego okrętu. I wszystkie rzeczy, które na tym okręcie były, one tam pozostały. Niemcy również jedynie podnieśli, podpompowali i wyciągnęli Wichra za port. Zaraz za portem go zatopili jako cel ćwiczebny, a wszystko, co pozostało po polskich marynarzach z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nas zapewne do dzisiaj się tam znajduje.
Dopływamy na miejsce docelowe i tutaj będziemy, właściwie Mateusz będzie nurkował. No zobaczymy, co jest pod wodą.
Kluczową sprawą oczywiście przed każdym nurkowaniem jest przygotowanie sprzętu. O tyle, o ile w przypadku płytkich wraków nie ma to takiego znaczenia, ponieważ ten dystans jest dosyć krótki i zawsze mamy jakby możliwość wynurzenia się po zrzuceniu balastu. O tyle w przypadku głębokich wraków, no już ten, od tego sprzętu zależy nasze życie. Oczywiście Wicher zalega dosyć płytko, tak więc to nurkowanie jest dosyć bezpieczne. Nie ma większych niebezpieczeństw, zawsze jesteśmy w stanie, prawie zawsze w krótkim czasie się wydostać z tej głębokości. Ale ważne, żeby jednak o ten sprzęt dbać i przed, przed, przed nurkowaniem dokładnie się przygotować i wszystko dwukrotnie sprawdzić. Oczywiście wskazane w przypadku nurkowań morskich jest jednak nurkowanie parami. Zawsze druga osoba może w którymś momencie nas wspomóc, jakby się coś niespodziewanego wydarzyło. Tak więc dzisiaj jestem z kolegą.
No i następuje ten moment zejścia pod wodę. Do zobaczenia po drugiej stronie. Oczywiście zapomniałem rękawic. A że jest ciepło, to jestem i bez kaptura, i rękawice mam zwykłe, takie robocze. Bo łatwo tutaj o przedarcia. Wrak jest oczywiście bardzo ostry. Tak więc prościej będzie mi to zrobić w ten sposób. No to schodzimy pod wodę. Wzdłuż liny opustowej do wraku przymocowana jest bojka, tak więc bardzo łatwo się tu schodzi i bardzo łatwo jest go odnaleźć. Jak widzicie, nie jestem tu sam. Widać już elementy wraku. Oczywiście wszystko bardzo mocno obrośnięte. Ponad osiemdziesiąt lat pod powierzchnią wody powoduje, że wrak stał się niczym rafa koralowa. Ale widać rurki miedziane, widać wystające elementy. Oczywiście te mosiężne i miedziane elementy też już obrosły muszlami. O, to jest pomieszczenie bardzo ciekawe, bo znajdujemy się na rufie, na rufie okrętu. To różne pozostałości po skrzynkach amunicyjnych, które niegdyś się tu znajdowały. Pozostałości, pozostałości, które jeszcze tutaj leżą. Tam akurat składowana była amunicja do karabinów i działek przeciwlotniczych Hotchkissa i Vickersa. Tu widać rurki instalacji, mosiężne rurki instalacji, które na tym wraku się znajdowały. Tutaj widzimy wał, wał główny. Jak wiemy, okręt był napędzany dwiema śrubami i tu jeden z wałów, z wałów głównych, a właściwie chyba prawdopodobnie osłon tych wałów głównych, które jeszcze do dzisiaj całkiem nieźle się zachowały. Może przejdziemy sobie wzdłuż tego wału, przejdziemy do kotłów, które znajdują się dalej. Widać potężne kotły, tu już jesteśmy na froncie tego kotła. To wszystko, oczywiście ta skala w tej chwili może być troszeczkę zaburzona, ale są to naprawdę wielkie urządzenia, które się na tym okręcie znajdowały. Pomimo tego, że niszczyciel nie był zbyt duży, ledwie, ledwie ponad sto metrów. Tutaj, e, tutaj te wały, te kotły są naprawdę potężnych rozmiarów. Widzicie, to wszystko jest w ogóle wykonane z miedzi i z mosiądzu. Tak jak sobie przetrzemy, widać, że nie ma na tym korozji, jedynie obrosły to, obrosły to muszle. O, tu widać dokładnie już rurki, rurki skraplaczy tych prawdopodobnie turbin pa- parowych, które się w tym okręcie znajdowały. Te rurki też są świetnie zachowane, to jest wszystko olbrzymie, to są, to jest wiele metrów. Jak na to spojrzymy, myślę, że jest to około sześciu do ośmiu metrów długości i kilku metrów szerokości.
Tutaj już przechodzimy do środkowej części okrętu, już jesteśmy bliżej śródokręcia. Trochę zmieniamy wysokość, czyli schodzimy coraz głębiej. Wrak zaczyna się na około pięciu metrach, a kończy na około osiemnastu. Tak więc ta głębokość zalegania też jest różna. Zobaczcie, jak sobie te elementy mosiężne tutaj zalegają do dzisiaj pięknie. Pięknie je widać, łatwo je rozpoznać. Tych rurek jest tutaj masa. Zresztą wrak w latach dziewięćdziesiątych był, o tu piękny, piękny jakiś napęd, nie wiem, przepływu wody, też wszystko z mosiądzu pięknie zachowane. Nie ma na tym śladów korozji. Ten wrak oczywiście w latach dziewięćdziesiątych był, tak jak mówiłem, yy, złomowany. On jeszcze, jeszcze w tamtym czasie był przez, yy, przez nas eksploatowany jako złom <laughs> metali kolorowych, których było sporo. Yy, na szczęście ta sytuacja się odmieniła, już nikt tego wraku nie wycina. Jest on zachowany w tej chwili pięknie dla płetwonurków, którzy mogą sobie właśnie na nim odbyć takie podwodne zwiedzanie, które w tej chwili widzicie. No te wszystkie elementy, które tu są, one tak pięknie wyglądają. To, to się wspaniale ogląda pod wodą. O, jeszcze wycieka powietrze. Jak się coś dotknie, nieraz wzruszy pod tą wodą, potrafią się o takie bąbelki, tak jak tutaj ujawnić, te bąbelki to są jeszcze... To jest jeszcze powietrze z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, które tam utkwiło i w niezmiennej formie gdzieś tam się zachowało. W tej chwili po, po dotknięciu takiego elementu potrafi się to zruszyć i puścić, o, wypuścić na zewnątrz. No to też jakieś urządzenie sporych rozmiarów, prawdopodobnie filtr, który w środku ma jakieś wypełnienia takie materiałowe. Może prze-, przepłyńmy gdzieś dalej. Korzystam z kamery GoPro, która znajduje się na głowie, więc każde moje spojrzenie możecie, możecie rejestrować. Niestety wygląda to czasami dosyć chaotycznie. No ale tak pod wodą niestety bywa, że trzeba tą głową nieraz poruszyć w lewo bądź w prawo, tak aby nie wpaść w jakieś elementy wraku, które się tam jeszcze do dzisiaj znajdują. Tu cały czas znajdujemy się w pomieszczeniu maszynowni, gdzie różne elementy, rury, powyginane zawory mosiężne, to wszystko jeszcze wciąż tu leży. Zalega. Pamiętajmy, że wrak jest dosyć mocno wycięty. O, tu znowu filtr. Wrak jest dosyć mocno wycięty. Wiele jego elementów zostało, yy, zostało po wojnie złomowanych. Tak naprawdę mamy tutaj, powiedzmy, nie wiem, jedną czwartą być może tego okrętu, który się tu znajdował, a pozostała część została już zezłomowana. I tutaj, o, piękne pomieszczenie kuchni. Ono już znajduje się dosyć głęboko, bo znajdujemy się na głębokości kilkunastu metrów. Spójrzcie, jak pięknie te kafle w szachownicy się zachowały. Francuskie kafle z lat dwudziestych, trzydziestych.
Do dzisiaj jeszcze są na tym pokładzie. Pięknie zachowane kafle w całości, jakby tutaj przemieść cały ten pokład. Do dzisiaj cała ta kuchnia jeszcze się tu znajduje. Widać, jak pod wodorostami tych różnych wzorów nawet kafli się kilka by tutaj na pewno znalazło, ale zobaczcie, tą szachownicę do dzisiaj widać. O, a to piękny element. Wspaniałe jakieś zakończenie, myślę, że jakiegoś urządzenia z mosiądzu, to do dzisiaj się wspaniale świeci. Na filmie trochę światło już jest zniekształcone przez ten kolor zielony wody i dosyć duże, duże obrośnięcie w, i dosyć duży wykwit planktonu, tego wszystkiego, co pływa w tej wodzie. Ale ten mosiężny element wspaniale wyglądał, jak ujrzał się mym oczom. Miał taki złoty kolor, a widać, że to jakiś taki półkolisty kształt, więc najprawdopodobniej jest to jakieś urządzenie być może nasłuchowe. Coś, coś co zna- mogło znajdować się albo pod, albo na podkładzie, na pokładzie, albo nawet pod dnem. Tego dokładnie nie wiem. O, i tu pięknie widać kotły. Olbrzymie kotły w, w, w średnicy no co najmniej kilku metrów. I tutaj zajrzę wam do środka, tak byście mogli zobaczyć, jak jeszcze to jest wszystko pięknie zachowane. Jak widać te rurki. O. Kiedyś musiało to w sprawny sposób funkcjonować. I tu jak spojrzymy, znowu widać doskonale te rurki wewnątrz, wewnątrz tych kotłów. I znowu podróż wzdłuż wraków, wzdłuż tych rurek, tych kotłów, które jak widzicie są w tej chwili dosyć mocno odsłonięte. To jak spojrzymy sobie na ilość materiałów kolorowych tu użytych, to uświadamia, jak, jak droga musiała być to technika wojskowa w tamtych latach. No i tu już powoli nasza podróż dobiega końca. Chwila przerwy przed wyjściem. Co prawda nie było to głębokie nurkowanie, ale jakiś taki przestój chwilowy zawsze się przyda, tak aby nie zaliczyć czasu dekompresyjnego.
Kiedy Mateusz wraz z Andrzejem nurkują, na górze wachtę trzyma Maciej, człowiek, który o morzu wie bardzo dużo, bo całe swoje zawodowe życie związał z marynarką wojenną. Na statku zawsze opowiada ciekawe, często wesołe historie.
W osiemdziesiątym ósmym roku wstąpiłem do Marynarki Wojennej i w ramach przeszkolenia marynarskiego miałem kurs na O R P Iskrze. To była brygantyna Marynarki Wojennej. Jak zeszliśmy w łusce, ja byłem oczywiście jeden z najniższych. W ostatniej, przedostatniej byłem czwórce kolumny marszowej.
To pamiętam, jak szliśmy po e, pieszo do Centrum Szkolenia Marynarki Wojennej, to chodziliśmy jak kaczki. Nam stabilizowaliśmy sobie grunt, mimo że ta ulica się w ogóle nie bujała, ale po pięciu, sześciu dobach pływania na pokładzie chodziliśmy jak kaczuszki.
To musiało mega wyglądać.
To mi się tak śmieszne <laughs> za, e, wydawało, że zostało to w pamięci przez te trzydzieści lat. Potem następny rejs był do Świnoujścia, później kolejny port to był Szczecin i ze Szczecina wróciliśmy do Helu. Był jeszcze klub Marynarki Wojennej, była Izba Tradycji, e, admirała Steyera, także było tutaj trochę do zwiedzania. Zakończyliśmy to dwudziestego chyba pierwszego albo drugiego września. Pięć dni później przyjąłem przysięgę przed O R P Błyskawicą dwudziestego piątego września osiemdziesiątego ósmego roku. W tym dniu skończyłem dwadzieścia lat.
Wspaniały wrak.
Wspaniały. Zawsze lubiłem wicherka. Chcesz mnie trochę?
Czekaj, podejdź bliżej butlą, wyżej troszkę.
Czekaj, muszę...
Dobra, mam.
O kurde. Oj, to... Ociężały. Co, zimno było? Na koniec złapał nas sztorm, pogoda się całkowicie zmieniła. Wracamy w tej chwili w dużym wietrze, sporych falach. Jest to nie lada przygoda. Kolejna dzisiejszego dnia.
Czas wracać, ale powrót nie jest już tak przyjemny. Zerwał się wiatr, fala jest całkiem duża i nie ułatwia nam dotarcia do domu. Mateusz świetnie zna swoją jednostkę i pewnie prowadzi do portu. No i to tyle na dziś, ale na koniec jeszcze ogłoszenie i prośba. Szykujemy wyprawę do Norwegii. Nie ma pewności, że się uda, bo wiele zależy od pogody. Chcielibyśmy nagrać tam przynajmniej dwa odcinki. Pierwszy o bitwie o Narwik, drugi, a drugi to niespodzianka. Prośba natomiast wiąże się z bardzo dużymi kosztami wyprawy. Jeżeli jeszcze nas nie wspieracie na Patronite czy YouTubie, a macie taką możliwość, prosimy o rozważenie tego kroku. Najniższe progi to koszty dużej kawy, a efekt skali pozwoli nam chociaż zalać zbiorniki paliwa, przynajmniej w jedną stronę. Wiemy, jak wiele dla nas robicie i jesteśmy Wam za to wdzięczni.
A staramy się to oddać w jak najlepszych relacjach z naszych wypraw. Z góry dziękujemy wszystkim, którzy rozważą dodatkowe wsparcie. Tymczasem pozostajemy wdzięczni tym, którzy wspierają nas nieustająco. Bez Was tego programu by nie było. Serdeczne podziękowania dla naszych wspaniałych mecenasów. Są wśród nich Andrew osiemdziesiąt jeden, Ajent Jacek Arendt, Przemysław Giebabi, Tomasz Balawajder, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Szymon Barwiński, Bdem, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Radosław Brzeski, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Deling, Franek Dolas, Jay, Andrew Black, Michał Futera, Grzegorz Garus, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Mateusz Kaplicznik, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Mariusz Huber, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Michał Klimczak, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kwiatkowski, Michał Lademan, Mariusz Lewandowski, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Dorota Orzechowska, Pajpa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Krzysztof Pawlik, Artur Powroźnik, Szymon Pszczółka, Patryk Puls, Kamil Ramza, Krzysztof Ruszczyński, Robert Rąpalski, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Marek Ślęczka, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek, Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.